Zapleczem są strony wykorzystywane głównie w celu zamieszczenia na nich linków pozycjonujących. Warto jednak wykorzystać także ich inne możliwości. Przede wszystkim możesz zarabiać na reklamach. W większości będą to reklamy Google AdSense, chociaż zamieszczenie ich ma sens dopiero przy konkretnym ruchu. Na nowo utworzonej stronie wstawianie takich reklam może się skończyć potraktowaniem jej jako typowej MFA, Made for AdSense. Drugi sposób to budowa list mailingowych. Jeśli uda Ci się zebrać spory ruch na takich stronach, zamieść na nich formularze zapisu na listy mailingowe. Mogą być związane na przykład z tematycznymi e-bookami. Kolejny sposób to wykorzystanie targetowania. Zamieść ten sam piksel facebookowy na wszystkich stronach zapleczowych odpowiadających tematyce serwisu pozycjonowanego. W ten sposób zbierzesz większe grono osób, do których potem skierujesz reklamy. Na przykład na grupę odbiorców podobnych, tak zwany lookalike. Na koniec zostawiłam sposób, z którego korzystam najczęściej. Chodzi o podpięcie zaplecza pod Google Search Console. Dzięki temu zbierzesz więcej danych na temat słów kluczowych z danej tematyki. Z reguły strony zapleczowe są poświęcone niszowej tematyce, która jest mniej konkurencyjna. To sprawia, że są łatwiejsze do wypozycjonowania na frazy przede wszystkim z długiego ogona. Z wypisanych tu pomysłów warto korzystać tylko przy dobrych jakościowo stronach ze sporym ruchem. Przy bardziej zautomatyzowanym podejściu do tworzenia i prowadzenia zaplecza unikałabym działań, które umożliwiają powiązanie wielu stron z jednym właścicielem. Mówię tu wyłącznie o stronach, nad którymi masz pełną kontrolę, zarówno jeśli chodzi o ich treść, jak i wstawiane linki. Zapleczem nie będą więc strony, z którymi wymieniasz się linkami, strony, na których kupujesz linki, profile w nienależących do Ciebie serwisach, linki w artykułach sponsorowanych, ani wpisy w katalogach i innych ogólnodostępnych źródłach. Nad tymi serwisami nie masz kontroli, dlatego w każdej chwili możesz po prostu stracić linki na nich. Wystarczy, że właściciel nie przedłuży domeny albo zmieni strukturę strony i usunie na przykład komentarze. Wielkość zaplecza zależy przede wszystkim od konkurencyjności pozycjonowanych słów kluczowych. W przypadku stron firmowych o mało konkurencyjnej tematyce zaplecze to może ograniczyć się dosłownie do kilku niewielkich stron.